I ruszyły! Piękny start, tam na czele przez chwilę Akme, ale bardzo, bardzo blisko siebie konie galopują. H N Electra do przodu się przesunęła dwa tysiące metrów do celownika, w osta- na ostatniej pozycji zdecydowanie tylko Anilina. Wyjście na przeciwległą prostą prowadzi Piba, na drugiej pozycji Bazaleia, trzecia galopuje Akbaretka, na czwartej H N Electra. Dalej blisko jest również yy, Fibia, ale klacze galopują bardzo, bardzo blisko siebie, z wyjątkiem tylko na ostatniej pozycji galopującą Aniliną. tysiąc czterysta metrów do celownika, nadal na czele jest Piba. Piba na drugiej pozycji Bazaleia, Akbaretka, H N Electra. Tam poprawiła Aksaya i za chwilę klacze będą miały do pokonania jeszcze tysiąc dwieście metrów. A y, obejmuje prowadzenie w tej chwili Bazaleia przy bandzie, ale bardzo dobrze się trzyma nadal Piba. Y, Bazaleia, Piba, tam bardzo blisko jest Aksaya, jest Akbaretka i jest H N Electra. Dalej Akme, Pietra, na ostatniej pozycji nadal Anilina, na przedostatniej Pikardia, a trzecia od końca jest Vista. Na około siedemset metrów przed celownikiem na czele jest Piba, na drugiej pozycji Bazaleia, na trzecim miejscu Aksaya i za chwilę wyjście na prostą. O, dużym, dużym kołem galopuje Piba, zyskała na tym sporo H N Electra i ona, ale nadal jednak utrzymuje pierwsze Piba, prowadzi ba-, bardzo mocno, finiszuje Aksaya, czterysta metrów przed celownikiem, przy bandzie Aksaya jest na pierwszej pozycji, ale tam walczy Piba. Aksaya słabnie, Piba i tam jest bardzo blisko H N Electra i na około dwieście metrów przed celownikiem finiszuje bardzo, bardzo mocno tu po, po zewnętrznej, ale walka jest niesamowita, to jest, to jest Fibia i Fibia wygrywa, na drugiej pozycji Barika, na trzecim miejscu Piba i na czwartym H N Electra.